Witajcie, tu Młoda Hodowczyni. Jak widzicie, mam nowe dwa pawiki. To są e, białe pawiki i teraz mam trzy pawiki. Widzicie, one <laughs> tego śmiesznie główkami do przodu i do tyłu i jeszcze e, one specjalnie mają taka rasa, że one mają te piórka takie końcowe poczochrane. O, papuszka tu siedzi. Dobrze, pokażę wam teraz nową budowlę. Patrzcie, tu jest e, taka woliera. I tu będą białoczuby, feniksy, sebrytki. Jeszcze tamte nie dojechały. Te złota i złota i biała. Widzicie, to taka ładna. No dobrze. Jak widzicie tutaj te pawiki, patrzcie, jak mocno rozłożył ogon ten pawik. By mogły mieć być białe, kolorowe ogony, nie? Fajnie by było. Dobrze. Kaczusia sobie siedzi na wybiegu. Kureczkę tu mamy. Nie chcę tych pomidorków otwierać, ale sobie o, z tej strony zajrzymy. Na tych już tamtych są zawiązki. Kurki i te pawiki mnie tak rozśmieszają. Papuszka, powiedz coś. Tamta ze mną gadała. I te pawiki jak głowami machają. Dobrze, teraz pójdziemy sobie do Dejszczura. Patrzcie, jestem już u Dejszczurka. Kurki są wypuszczone. Dobrze, jestem już u Dejszczurka. Dejszczur, Dejszczur. To tam u ciebie słychać wodę? Pewno, mama ci dodała, pewnie. Tutaj. O. Co za ładny dejszczur? Co to za dejszczur? Tu mój dejszczur. Dej, ja nie deszczur, ja go ja tylko tak przezywam. I wy będziecie to oglądać ym, jutro, ale... Dobrze. Po co ja to otwieram? Chciałam iść do y, owiec, ale to w sumie dobrze, to im trochę nasypię owsu i pszeniczki, to im zaniosę.
Żeby sobie pochrupały. O nie, drzwi mi się zamknęły. Dobrze widzowie, strasznie wieje, więc mi się cały czas drzwi zamykają. Już mam tak troszeczkę dla nich przygotowane. To im zaniosę, nie widzówki? Dobrze, poczekajcie, postawię to tu, zamknę stodółkę i pójdę do nich. Poczekajcie. Jak chcecie, jak zostawicie na przykład dwadzieścia łapek w górę, to nagram poranny odporządek. O, owce tam, moje małe owce. Nie ma żadnych małych owc. Owiec, spokojnie, spokojnie. Trzeba będzie jeszcze sznurek temu baranowi zdjąć, no. O, patrzcie, jak tu wyjadły trawę, no do pustki. Prawie nic już tu nie ma. Chodźcie. Baran. Dobrze. Masz, masz. Baran. Poczekajcie, ja oprę i wam pokażę, jak ja jej karmię. Petardy puszczają, no. No już ma. Ale zębiska. Mi z... Ale nie ma dla, tylko dla ciebie, baran. On by mi tu chciał zabrać zaraz. Oprę i wam pokażę na przykład. Dobrze, chyba tak jest dobrze. Nie wiem, czy będziecie widzieć moje buzie. Dobra. Widzicie to ładnie, jak nie, to nie wiem. No już, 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 już. Masz, ma. Ała! Prawie by mnie ten baran zjadł, no. Nie podgryza. No podgryza mnie. Dobra. Kolejna? Nie ty. Muszę zdjąć te owce, bo one... Widzicie coś w ogóle, widzowie? Czy ja mam tu bliżej podchodzić, czy tak mnie mojej twarzy nie zauważyć to? Tylko żebym wam obiektu nie zasłoniła. O, baran nam się y, łapkę włożył. No, chodźcie. Dobra. Widzicie mnie, widzowie, w takiej odległości? Jak wydaje to jedzonko. No już. Poczekajcie. Teraz muszę pójść. No już. Tutaj baran. No. <laughs> Widzicie tu, widzowie, bo ja nie wiem, bo mam otwarte i tak zbytnio nie widzę. I po co tą łapkę tam wsadzasz, baran? Chodź tu, żeby, żeby widzowie was widzieli.
Dobra. I mam jeszcze... W ogóle teraz wezmę... Aż mi się tu klej, bo oni mnie oblizują. Dobra, mam jeszcze tyle tego. O, petardy strzelają, widzę tam, bo tam poszedł dym, to stamtąd strzelili. Widzicie? Widzówki. Dobrze, nie, ja już będę kończyć ten film, dam im jeszcze ten owiec czy tam coś. Zostawcie suby. Jak zostawicie dwadzieścia łapek w górę, oczywiście, to zrobię takie coś, że um, jak to? Zrobię takie coś, żeby rutyna ranna uporządkowa. Dobrze, pa, pa, ziomeczki, hej!